Siemanko, słuchajcie, dzisiaj kolejny odcinek, tym razem coś jeszcze innego. Dzisiaj jakby zajmiemy się, weźmiemy sobie na tapet wywiad z raperem B G Knocc Out, którego to udzielił na kanale VladTV. Wywiad ten dotyczy kulisów, tak, powstawania dissu Real Muthaphuckkin G's, który wycelowany był generalnie w Death Row, tak, najbardziej oczywiście w doktora Dre oraz Snoop Dogga. Rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty trzeci, wtedy został wydany właśnie ten diss i był on odpowiedzią na kawałek diss wypuszczony przez doktora Dre na osobę Eazy'ego. No i właśnie tutaj jakby Real Muthaphuckkin G's było, G's było odpowiedzią na to, tak. Generalnie ogólnie, generalnie ogólnie, widzicie, się trochę za, zakręciłem. Natomiast y, chciałbym tutaj też właśnie na moim kanale poruszać takie tematy związane z rapem, gdyż jestem wielkim fanem, entuzjastą właśnie muzyki West Coast, stąd też wzięła się zajawka na takie tematy związane z gangami, gdyż wiadomo, jakby obydwa tematy się przenikają, tak, czyli te takie związane z gangami, no i rap, gdyż po prostu jakby jest to jakby część tej kultury. Także słuchajcie, tak, nie przedłużając, lecimy sobie.
So how did you end up hooking up with Eazy?
Well, basically, like I had a reputation for, you know, in the neighborhood, like the local L A area for rapping. My brother was in California Youth Authority, Dresta the Gangster. He was in Youth Authority, and his reputation kinda spread throughout the youth, you know, the Youth Authority or whatever. So usually what happens is like people who from L A <clears throat> come up gangbanging, you're gonna end up in juvenile hall, you're gonna end up in camp or Y A.
Mm-hmm.
So all the people
Czyli tutaj właśnie B G wspomina, tak, że jego brat, czyli Dresta, który również miał okazję wystąpić <clears throat> w kawałku Real Muthaphuckkin G's, jakby przebywał w takiej placówce dla nieletnich młodych przestępców, tak. I jakby jego, tutaj zaraz to też zostanie wspomniane, jego jakby taka reputacja powiedzmy docierała do B G'ego, tak, i jakby mm, inspirowała go też do działania w kierunku rapu, mm, bo tutaj zaraz e, B G doda, że wiele właśnie z takich placówek mm, jakby stwarzało tym e, młodym chłopakom mm, nagrywanie kawałków, robienie takich małych występów. E, No i właśnie też z takich <clears throat> możliwości korzystał jego brat Dresta. No i jakby mm, zaraz tutaj B G o tym wspomni, że mm, jakby bardzo był za to e, propsowany, tak, czyli że generalnie potrafił rapować, potrafił nawijać i mm, inspirowało to także do działania e, samego B G'ego.
Who was, you know, ended up in these situations who were getting out before my brother, they was just telling people like, you know, I would always hear these rumors like, man, your brother, he hard. 'Cause, you know, at certain places in Y A, they have studios, they have places for them to record, and then they actually let them perform. So people would get out spreading the word. So, uh, one guy had got out, and his uncle happened to be one of Eazy's old running buddies, you know, from the streets before N W A and all the music stuff. And I think they wanted to kinda, uh, get into the music. So one day they put up on our street and was like, we heard y'all be rapping. We was like, yeah, we get in. I was like, let us hear something. We rapped for 'em. They was like, well, tomorrow we're going to the studio. Then they didn't tell us with who or whatever.
Okay.
So the next day I happened to not be there. My brother was there. My brother
Czyli jak słyszeliście, mm, jeden z, e, jakby znajomych, tak, mm, kumpli, e, brata mm, B G'ego, czyli Dresty, <clears throat> miał wujka, który był, e, jakby znał się z Eazym, tak, i generalnie mm, jakby wspomniał do Eazy'ego mm, o chłopakach, powiedzmy tak, czyli o, o Dreście, o B G i, e, jakby została stworzona dla nich taka, e, możliwość, aby po prostu przyjść do studia. Mm, jak słyszeliście, jakby nie powiedziano im, e, dokładnie o co chodzi, z kim mają współpracować, e, natomiast, e, tak to wyglądało, tak. Zobaczmy, co było dalej.
came home later that night. He was like, I was in the studio with Eazy. I'm like, yeah. He was like, yep. He had songs written that they already <laughs> did and everything. So I was like, wow. He was like, we going tomorrow, so you better be around. So the next day I went, they was doing Real Compton City G's. My brother, you know, wrote the song, arranged it, wrote him and Eazy's verse.
No jak słyszeliście, jakby za pierwszym razem, e, B G nie poszedł z Drestą do studia, tak? Mm, był tam właśnie sam Dresta, później jakby wrócił do domu, opowiedział, mm, B G'emu, jakby, że był w studio z samym, e, Eazym E. Mm, no i generalnie, mm, powiedział, że jakby musisz iść ze mną, tak, mm, B G. No i <clears throat> jakby B G już więcej razy nie dawał się namawiać, no i po prostu mm, poszedł do tego studia i okazało się, że jakby Eazy mm, robi po prostu z nimi kawałek Real Motherfucking G's, tak? I jak też warto właśnie to podkreślić, słyszeliście, Dresta był autorem tekstów swojego, jak i Eazy'ego E, tak? Czyli po prostu napisał ten kawałek Dresta. I jak też później się tutaj jakby zaraz powie, to B G jakby był pomysłodawcą całej tej koncepcji.
And all this.
Okay, so so Dresta actually wrote Eazy's part.
Yeah, Dresta was the writer, and he was the whole person behind the concept, because what it was was Eazy would tell us stories about, you know, Dre, Death Row, all these things, and that's how he came up with the lyrics. So I'm in the studio basically just listening to them make the song. I wasn't supposed to be on the song. So in the process of them recording the song, the part that I rapped on, they don't know how the beat got extended right there. So everybody was like, what happened right here? You know? And uh, I'm just sitting back like, shit, I don't know. You know what I mean? <laughs> So after they was trying to figure it out, somebody looked over at me and told, they was like, you go try something. So I went in the studio, I went in the booth, bust all these old raps that I had. And they was like, nah,
I jak słyszeliście, jakby B G'ego początkowo na tym kawałku miało nie być, tak? No ale co, gdzieś tam powiedzmy w, w trakcie tworzenia, tak, w procesie produkowania jakby beat kończył się w jakiś taki nie do końca fajny sposób, tak, nie wiedziano co, co jakby zrobić w tym miejscu. No i jakby namówiono B G'ego, aby po prostu spróbował coś zarapować, tak. No i tutaj właśnie B G mówi, że jakby wszedł do tego booth, tak, czyli tego miejsca, gdzie nagrywa się w studiu. No i gdzieś tam zaczął wrzucać jakieś takie swoje stare, powiedzmy, teksty, tak, jakieś nawijki, no ale gdzieś to nie pasowało do końca do koncepcji tego kawałka. No i jak tutaj zaraz powie B G, po prostu poleciał freestylem jakby swój wers i okazało się to strzałem w dziesiątkę.
'cause I guess it wasn't fitting with the concept.
Yeah.
So I'm like, man, give me some more weed. <laughs> Somebody brought me some weed, we smoke it. And I just freestyled that verse. And they was recording everything that I was doing. I didn't know.
Okay.
So when they recorded it, they was like, that's it. They told me to come out, write it down, try to, you know, make it better or whatever. And that's really how it happened.
So you just met Eazy-E on the day
The day I recorded the song.
Compton City G's when you were basically dissing Death Row.
Yeah. This one. Yeah.
Did you know anyone from Death Row?
Nah.
It didn't matter.
These were all strangers. Didn't matter.
It didn't matter. I was, I'm living in, I'm living in Watts. I'm selling, selling rocks. You know what I'm saying? Like, my whole passion was to get in the music industry
Czyli jak słyszeliście, tak, tutaj Vlad zapytał się B G'ego, czy był w jakiś sposób związany, tak, z Death Row, czy jakby miał jakiś powód do tego, żeby disować Death Row. Nie, powiedział B G, no nie, jakby stworzy-, została stworzona dla niego taka okazja, więc po prostu skorzystał, jakby nie miał do tego żadnych powodów, tak. No i też powiedział, tutaj wspomniał, tak, że żyłem sobie w Watts, wiadomo, wiódł takie życie gangstera, tak, jakby sprzedawał po prostu rock cocaine, tak, czyli takie po prostu kokainę w takich grudach, powiedzmy, gdzieś od wieku jedenastu lat, no i nagle po prostu stanął przed taką możliwością, tak, no to musiał być głupim, żeby nie skorzystać.
since I was probably like eleven years old, and this was my opportunity, so it didn't matter.
Right. So if they ask you to diss Michael Jackson or whoever, <laughs> Stevie Wonder, it's like, fuck it.
It didn't matter. It didn't matter. If Dre
<laughs> Tutaj było dobre, tak, jeżeli zapytaliby cię, żebyś zdisował Michaela Jacksona czy tam Stevie Wondera, no B G mówi, nie ma znaczenia, tak, zrobiłbym to, byleby po prostu się gdzieś tam wybić w pewien sposób, tak.
would have found me before Eazy, it'd have probably been the same way. It'd have probably been the other way around. You know what I mean?
Okay. Okay. So, and you just met Eazy that day, pretty much.
Just met him that day.
Okay. Well, what was your initial kind of impressions of Eazy?
Like, from meeting him, I mean, I was in awe, 'cause here's a person who I've admired since I was a little kid.
Yeah. Yeah.
Now I'm sitting right here with him. So I was kinda like, kinda starstruck, I guess.
Yeah.
Just watching him, you know, just tripping off of him. And this is the crazy part
Jak słyszeliście, tutaj właśnie jest to podkreślone, że B G poznał Eazy'ego E w dniu nagrywania tego właśnie dissu, tak, czyli tutaj też jakby Vlad zapytał się, <clears throat> jaka była jego taka pierwsze wrażenie, tak, osobą Eazy'ego, no i tutaj właśnie <clears throat> jakby B G to podkreśla, no, że bardzo był nim zafascynowany, jakby mm, zawsze się gdzieś tam na nim, na nim powiedzmy wzorował, tak, był dla niego no, wzorem do naśladowania i nagle takie coś, że siedzi z nim w studio i nagrywa kawałek, super.
that day too. I had a rap dissing him. Okay, remember when, uh, remember when the Rodney King trial came out, the one guy who turned over on the cops, Eazy kinda supported him.
Yeah.
So one day I seen him on, yeah, so I seen him on the news with the guy coming out of the court building, like one day when I was at home just chilling.
Yeah. It's like a Mexican dude or something, right?
So I wrote a rap, like dissing him. And then the dudes, the homies put me on blast. They was like, you know, you got a rap
Jak słyszeliście, tutaj śmieszna sytuacja, tak, że pewnego razu B G Knocc Out nawet napisał dissa na Eazy'ego i tak, Gdzieś tam chodziło o sytuację związaną z, jak się można domyślić, L A Riots, tak, czyli rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty drugi, bardzo duże zamieszki <clears throat> w Los Angeles. No i tutaj chodziło o jakby proces Rodneya Kinga i generalnie Eazy jakby opowiedział się za jakimś Meksykaninem, tak, który gdzieś tam po prostu był zamieszany w sprawę i B G mu się to nie spodobało i postanowił go napisać na niego dissa.
Dissing you, E? And he was like, how you gonna diss me, man? You up in my spot? He was like, let me hear it. I'm like, nah, I ain't finna do that. And he kept on prodding me to hear it. So I ended up saying it for him. He was like, you cold. He was like, this what I'ma do. I'ma roll up twenty
Jak słyszeliście, jeden z ziomków B G'ego jakby wyciągnął to, no trochę tak powiedzmy dla beki, tak, że słuchaj Eazy, ty wiesz, że on nawet kiedyś na, nagrał na ciebie dissa, napisał, a Eazy mówi, no jak to, przecież kurde siedzisz ze mną w studio, tak, a ty mnie, nie wiem, przy, w przeszłości disowałeś, no i jakby Eazy nalegał na to, żeby B G mu przedstawił ten tekst, tak, no i generalnie B G jakby zarapował mu to i Eazy'emu się to spodobało, tak, powiedział you call, tak, czyli jesteś dobry.
joints. If you can smoke half of them, then something, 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 something. He was like trying to make a bet with me. So we sat in the hallway, got to like seven joints. I was so high, I was like, I can't do it. So that was like my initial, you know what I mean? Like that's how we kinda bonded.
Jak słyszeliście, Eazy zaproponował taki jakby sposób na złagodzenie tego, tej sytuacji, tak, że skręcę dwadzieścia jointów, jeżeli zdołasz ze mną spalić chociażby połowę z nich, no to jakby już zapomnij o tym, tak, co, co było w przeszłości, jakby zapomnij o tym, że, że ten powiedzmy diss powstał, tak, ale jak powiedział B G, zdążył spalić jakieś siedem, zdołał i już po prostu <clears throat> nie dał rady więcej, nie? Także też dość taka śmieszna, zabawna anegdotka.
And ever since then, it was just all good.
Okay. So you guys recorded Real Compton City G's.
Yeah. Mm-hmm.
Dre Day was already out.
Right.
Uh, how was Eazy sort of feeling in the studio about, about this whole situation?
It was never even a thought. Like we never even, he didn't care about that, man. Like, yeah, I mean, he, I mean, of course, 'cause you gotta understand, Eazy's a smart man, you know what I'm saying?
Well, but he was doing a diss record. He must have cared a little. He must have cared enough to do it.
And he always, He always was looking for a way to, to gain something from publicity. So I think that was like, you know what I mean? 'Cause you gotta think about it. The album was called It's On Doctor Dre one eighty-seven
Czyli jak słyszeliście, mm, jakby Eazy niespecjalnie przejął się tym jakby dissem, tak? Czyli Dre Day, mimo że jakby zostało tam no, kilka ciężkich dział, powiedzmy, wytoczonych przeciwko niemu, tak? Można tak to, tak to ująć. Natomiast no, jakoś niespecjalnie się tym Eazy przejął, tak?
Killer.
Right.
It was already done. It was already slated to come out. But when we raid, when we made Real Motherfucking G's, he was like, fuck that, this gotta go on the album. Because I guess it was better than the song he had. 'Cause remember that one song, well, if it's on, motherfucker, then it's on. That was supposed to be the single.
Oh, okay. I don't even remember that song.
Yeah, well, this, this, you know, it's not as memorable as the other one, but uh, that was supposed to be the single.
Yeah. This is obviously a bigger song. Yeah.
So when we made that one, he was like, nah, this the one. And then he know me and my brother, you know, we had street cred from the from the hood. So he was like, fuck that, we gonna roll with this. But
Czyli jakby widzicie, jakby diss miał ostatecznie jakby miał zostać wydany ten kawałek It's On, tak? Czyli jeden z takich też jakby takiego takich bardzo dobrych dissów stworzony przez właśnie Eazy'ego E, wycelowanych właśnie w doktora Dre Snoopa. Natomiast jakby ostatecznie ten kawałek został jakby zepchnięty na drugi plan trochę i, i w miejsce jego właśnie został wypuszczony mm, właśnie Real Motherfucking G's, tak?
as far as talking about Dre, thinking about, it wasn't really like, he wasn't sweating it. He was thriving off, you know, what he can make from it and just the controversy part of it. You know what I mean? But it wasn't like he was sweating.
Okay.
He was getting paid from it. Why would he be mad about it?
Okay. So so Dresta wrote Eazy's verses, and then
Yeah. Yeah.
<clears throat> Jeszcze chciałem tutaj dodać, bo jakby nie powiedziałem o tym, natomiast tam właśnie B G użył takiego stwierdzenia, że me and my brother we have we had a street, street credit, yes?
Eazy
Czyli powiedzieli coś, powiedział coś w stylu, że zarówno on, jak i jego brat mieli taką naprawdę uliczną reputację wyrobioną, tak? Czyli zarówno on, czyli B G, jak i Dresta byli obydwaj członkami gangu Naughty Black Compton Crips. No i generalnie byli jakby naprawdę związani z tym życiem gangsterskim, tak, bo też jakby musicie sobie jakby to przyswoić do siebie, że spora część raperów w latach dziewięćdziesiątych po prostu udawała taki wizerunek gangstera, tak, bo było to jakby na topie, był wtedy po prostu wielki pik takiej muzyki gangsta rapu, tak. No i po prostu wielu udawało po to, aby uzyskać jakby taki odpowiedni imidż, tak. No a tutaj jakby jest to podkreślone, że B G i Dresta jakby niczego nie udawali, oni rzeczywiście byli no po prostu związani z tym życiem.
He went in the studio and laid them.
And did 'em, yeah.
You, you actually saw Eazy lay the verses, or was that done the day before?
I think it was done the day before I came.
Okay, so by the time you came in, Eazy's verses were, were already done.
Yeah, everything was already done.
You just added your verse.
Yeah.
Okay, so did the song come out before the video, or did it come out at the same time?
No, the video came out first, I believe.
Video came out first.
Yeah.
Okay, so it's time for you guys to film the video.
Oh, okay. We, it's time for us to film the video. I, I forgot the, okay, the first location was at this college. Uh, if you remember the part of the video when we chasing the, the Eazy lookalike down the hill, kinda towards the end of the video.
Right. Yeah.
Well, it was at, I forgot the name of that college, but it was in, it was initially there. Nobody ever heard the song. And this was the crazy part. Like people, when we was filming the video and the song is playing through the little speaker for us to, you know, like mimic the lyrics, people was going crazy.
Yeah.
Like first time ever hearing it. And they like so many people gravitated towards it. Like, and that's why you see all those people in the video, 'cause people just thought, I guess the,
No i jak tutaj powiedział B G, tak, jakby w procesie tworzenia tego mm, teledysku, tak, wideo do kawałka, który zresztą jest no świetny, jest to taka naprawdę no taki powiedzmy legendarny, tak, legendarne wideo, legendarny klip. No jakby w procesie tworzenia gdzieś tam w tle na takim głośniku leciał po prostu ten kawałek, tak. No i generalnie bardzo przykuwał uwagę ludzi postronnych, jakby ludzie zaczęli się nawzajem zwoływać, tak, przybywać na miejsce, gdzie kręcono właśnie ten teledysk. No i powstał taki ogromny jakby, jakby zbiór ludzi, tak, co też można zobaczyć zresztą w samym teledysku.
the initial people who came, everybody started calling people, come up here, come up here. And the video was crazy. I think it was a five day shoot. We was all throughout Compton, all in my neighborhood. And it just was, it was a wild time.
So who was the Eazy-E lookalike?
Uh, that's the dude, uh, A J Johnson. He's the comedian. He played in the movie.
Oh, that's, that's A J Johnson?
Yeah, he was in
Czyli jak słyszeliście, A J Johnson, czyli taki znany e, amerykański e, komik, tak, który występował również właśnie w różnych produkcjach filmowych. Mm.
E, jak też tutaj, tutaj powie, e, B G dalej, mm, był to też, e, gość, który, e, jakby był, mm, z Compton, tak, czyli taki oryginalny, mm, rezydent Compton, powiedzmy, tak.
I, I, right, right.
In the movie The Hookup with Master P.
Yeah, I know exactly who you're talking about.
Yeah, from Friday and all that.
I guess it kinda makes sense.
Ezal from Friday, that's him.
Wow.
<laughs> Yeah.
The, the crackhead.
Yeah.
Right. <laughs>
That's the homeboy. He from Compton. He a real Compton cat. He really from the city, yeah.
Oh, okay. That's what's up. All right. So you guys do the video.
Mm-hmm.
You drop the video. What was the reaction after that?
It was so crazy. I was in high school. You gotta imagine, I'm in high school in, in the twelfth grade. I got two semesters left. So uh, once the video come out, my life changed. Like I wasn't a normal person no more, even though I'm still living right here on this dope street in Watts.
Right.
So uh, I go to school. One day I go to school late. <clears throat> It's around nutrition time. And the way the school is, is like you have to walk through this these two open doors in the front, go through a hallway, and then you come out into the school area like this. So when I get to school, the whole fucking, it seemed like the whole school turned around and looked at me like, and it made me feel some type of way. And I dropped out. I was like, I can't go. I can't go
<clears throat> Jak słyszeliście, e, tutaj właśnie, e, B G podkreśla tak, że jakby jednego dnia był zwykłym gościem z władz, zajmującym się, no wiadomo czym, tak, handlem narkotykami i tak dalej. No a nagle <clears throat> jakby w momencie, e, gdy już ten, e, diss został wypuszczony i tak dalej, no to po prostu spadła na niego ogromna wo-, e, ogromna sława, tak. E, no jak można się domyślić, po prostu no, no nie było to <clears throat> jakby, e, do końca łatwym, tak, doświadczeniem. Wiadomo, że mm, no jakby fajnie tak być rozpoznawalnym, natomiast no, mm, no było już do tego stopnia, tak dalej o tym powie właśnie B G, że gdzieś tam wytykano go jakby, e, palcami, tak, każdy po prostu go zauważał, mm, i tak dalej, i tak dalej, więc no, sami, sami, e, musicie sobie to właśnie uzmysłowić, jak, jak wielkim przełomem było, e, dla niego mm, jakby tamte, tamte wydarzenia, tak.
go back 'cause I wasn't used to that.
Yeah.
You know what I'm saying? I was a normal person one day, and then after that, like my whole life just, even if I'm driving down the street, cars would pull up and just, oh, that's people pointing at me. I'm like, ah, oh. It was wild. It was just, it was crazy.
Okay.
Yeah.
But there's also a lot of Death Row fans out there.
Definitely. We didn't really experience that until we went out of state.
So,
Like we didn't have like, the only time we ever run into Death Row, we got nominated for a Billboard Award.
okay.
So they had uh, the
Jak słyszeliście, <clears throat> jakby Vlad właśnie tak wspomniał o tym, że no, że przecież też było jakby wielu zwolenników Death Row, tak, czy jakby nie spotykała ich jakiś, y, jakiś z tego powodu jakaś, jakaś nienawiść i tak dalej, także no to jakby B G, mm, właśnie mówi, że Zetknęli się z tym, gdy jakby pojechali poza stan, tak, czyli po prostu pojechali na rozdanie nagród Billboard Awards, <clears throat> gdzie przecięli się właśnie z jakby, no, z jakby całą załogą Death Row, tak.
Universal Amphitheater. The very first time we went, it was only seven of us. You know how Suge used to roll. He had like three hundred people with him.
Hmm.
<laughs> So this is our
No i tutaj też widzicie, <clears throat> jakby B G wspomniał, jak to wyglądało, tak, i że jakby, jakby z Eazy-E, czyli tą załogą właśnie, w której się znajdował też między innymi tak właśnie B G Knocc Out, czy też Dresta, było jakieś siedem osób, no a z Suge Knightem, czyli z tą głową, tym bossem jakby Death Row, było około trzystu ludzi, tak, no. Może to jest troszeczkę jakby wyolbrzymione, natomiast no, na pewno różnica musiała być znaczna.
first run in. So I'm itching to see Daz, Kurupt, anybody, Snoop. So when we get inside, I see Dre, Suge, D O C, all them are in the front row of the, uh, of the place.
No jak słyszeliście tutaj <clears throat> właśnie B G podkreśla tak, że jakby na tej ceremonii tak przeciął się z wszystkimi właśnie sławami, wszystkimi sławnymi raperami z Death Row, na przykład Snoop Dogg, tak, Daz Dillinger, Kurupt, no jakby był cały szereg artystów, tak, Nate Dogg, no wszyscy byli.
We sit
Tutaj jeszcze, słuchajcie, chciałbym szybciutko tak nawiązać do tatuażu, jaki jest na ręce właśnie B G'ego, jak widzicie N B C C, co to oznacza? Naughty Black Compton Crip, czyli jest to taki właśnie tatuaż gangsterski, powiedzmy tak.
sitting probably five seats behind them. Nate Dogg, Daz, Kurupt, all them, they sitting probably about five seats behind us.
Okay.
So when they showed us where we sitting at, I'm like, forget that. I jumped up. I walked up there. I started gang banging on all like Daz and Kurupt. And I'm like, what's up with that Nutty Block Crip? Like, Nate Dogg was the only dude who stood up. He had a he had a hockey mask on.
Jak słyszeliście, <clears throat> B G jako ten, powiedzmy, taki młody, nieokrzesany gangster, tak, jakby wstał z miejsca, no i tam podszedł do, do tych, powiedzmy, miejsc, gdzie siedzieli właśnie <clears throat> artyści z Death Row, tak. <clears throat> No i zaczął po prostu robić problemy, tak, start tripping, czyli zaczął robić po prostu, no jakby taką burdę, jakby to powiedzieć, tak. What's up with the Naughty Black Compton Crip, jakby e, przedstawił swój set, tak, i <clears throat> I start gangbang, czyli jakby zaczął taki, mm, takie zamieszki na tle po prostu gangsterskim, powiedzmy, no tak to można przetłumaczyć na, na, na nasz język.